Witajcie, taką ładowarkę do sprzedania Avanta. Avant Diesel PROFICAT. Maszyna świeżo sprowadzona. Silnik diesla. KUBOTA. Wygląda prosty, zwykły sprzęcik, taki mały, podwórkowy. Bardzo ciężko będzie mi tym jechać jedną ręką, bo to jest takie dzikie. Tu na dole mam nożny gaz. Teraz tak jest do góry, tak jest na dół. Oczywiście dwie funkcje naraz też działają. Tu jest od siebie na siebie krokodyl. A tu jest zamykanie krokodyla. Bardzo szybko to wszystko funkcjonuje. To trzeba trochę wprawy. Dwoma rękami oczywiście idzie łatwiej. I tak się jeździ. Także zapraszam do oglądania, do zakupu, do testowania. Maszyna dostępna od ręki. Pozdrawiam. I zawraca w miejscu, zobaczcie. Trochę trzeba wprawy i to jest idealnie idzie robota. W miejscu można sobie się kręcić. Pozdrawiam, do usłyszenia.